Dzień dobry, dzień dobry. Nareszcie mamy piąteczek, piątunio, jak to mówią niektórzy. Czas relaksu, czas sprzątania. Słyszę, sąsiadka odkurza. Dość tak intensywnie wszystko przestawia, bo słychać u nas bardzo mocno. Spadł u nas śnieg. Drzewa się oszroniły, krzewy się oszroniły. Wygląda to przepięknie. Tak się zastanawiałam, czy nie iść i nie zrobić wam filmik, ale zimno jest bardzo, ale mimo tego i tak wyszłam. Ech, no, poszłam odebrać paczuszkę do paczkomatu, ponieważ zamówiłam sobie do mojej biżuterii tak na próbę y, trochę lepszej jakości kamyczki. Kilka tylko. Pokażę wam y, za chwilę, jakie są, ale najpierw znajdki. Najpierw znajdki, no bo oczywiście jak poszłam, to musiałam iść <laughs> trasą śmietniczkową, no bo gdzie by nie. Chociaż właściwie wszystko mnie boli, bo cały czas ta kamica mi się daje we znaki. Jestem na tych lekach, co mi przepisała pani doktor w szpitalu. Biorę antybiotyk niestety, ze względu na ryzyko infekcji zastoinowej. <clears throat> No ale dzisiaj wypatrzyłam w Kauflandzie wodę Jan. Taką dużą, ona jest dość droga, bo kosztuje ponad pięć złotych. Ale mówię, no spróbuję ją popijać, może będzie troszkę lepiej. Znana ze swoich właściwości zdrowotnych, niezbyt smaczna, no ale co zrobić, no. Jakoś trzeba to przetrwać. Mam nadzieję, że już niedługo mi to wszystko minie i będę bardziej taka sprężona, bo ciężko mi jest coś robić, bo ponieważ cały czas jestem zmęczona i cokolwiek zrobię, jakieś najmniejsze yy, działanie, to po prostu jakbym przerzuciła to na węgle. Może to COVID? Nie, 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 nie. Nerki, po prostu nerki, jestem osłabiona i tyle. Co znalazłam? Z poprzednich moich wyjść znalazłam przepiękną ramoneskę w taką, takim rudo-limonkowym kolorze. Patrzcie, jaka ładna. Nie wiem, czy Wam ten kolor pokażę, bo on tutaj troszkę wygląda blado, natomiast ona jest taka mocno intensywny kolor. Taki wpadający tak limonka, w taki rudawy, w bursztynowy. Piękna kurteczka. No i mój rozmiar. Także już ją przymierzałam, jest już wyczyszczona, niezniszczona. Mam taką brązową, teraz mam limonkową. Lubię ten kolor. Zrobiłam do niego ostatnio do sweterka tego kolorze wisiorek, więc do tego też będzie pasować. I druga rzecz, też w intensywnym kolorze. Trochę przypomina fuksję, ale to jest taki mocny róż.
Już pokazuję. Z firmy, z firmy Polwar, rozmiar czterdzieści, czyli też te, teoretycznie mój. Przymierzałam, mieszczę się. Śliczna marynarka w różowym kolorku. Z marszczonymi rękawkami, taka y, trzy czwarte, tak jakby się troszkę podciągło. No widzicie? Pachnie płynem, jeszcze była zawinięta w worek foliowy, żeby nie zmokła. Także ktoś zadbał o nią, wynosząc na śmietnik. I to by było z ciuszków. A dzisiaj, dzisiaj wszystko leci. Trzy takie wazony. Raz, dwa i trzy. Jakby się nie wierzyli, że pokazuję jeden i ten sam. Trzy wazony. Miałam dylemat je dostać. Są ciężkie i masywne. Takie szkło, tak podejrzewam lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte. Bardzo ciekawe. Nazwałam je Trzy Gracje. Zastanawiam się, czy czymś je ozdobić, czy zostawić. No przepięknie się prezentują w trójkę. W jednym jeszcze był mały świecznik. I o dziwo świąteczny. Yy, takim kościółkiem. Tu jacyś chyba narciarze. Nie wiem, co tam. Nie, to łyżwiarze chyba, bo to jest lodowisko. Fajna świąteczna ozdoba. Być może wykorzystam do moich <clears throat> prac świątecznych. I co jeszcze z tym? Znowu prawo przyciągania. Wczoraj tak sobie siedzę i mówię, przydałyby mi się takie ozdobne, takie, takie wiechcie, jakieś takie, takie, jakieś takie piórka, takie, takie roślinki. Nie umiałam tego sobie nazwać, <laughs> ale wiedziałam, o co mi chodzi. Dzisiaj idę koło śmietnika, patrzę, wystają. Ktoś wyrzucił, wyciągłam większość trawy ozdobnej. Ona się będzie idealnie nadawać właśnie do owijania wianuszków. Jest dość mocna, wytrzymała. Tu jest dużo słomy, więc tą słomę też wykorzystam do owijek, by potem zrobić taką ozdobną końcówkę, jakieś ładne kokardy. Efekt końcowy pokażę. Ja robię to pierwszy raz, więc nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale patrz, jak się ładnie prezentują takie pióra. Pióra jednak mają coś takiego w sobie, że kobieta się czuje atrakcyjna. Modne w latach dwudziestych, styl retro, więc no, taką mieć taki szal Nie mam chyba takiego szala podobnego. Ale no, fajna rzecz, fajna rzecz do wykorzystania. I znalazłam jeszcze firanki. Niestety są splątane. <laughs> Ja kiedyś też tak zrobiłam, że uprałam te firanki i się splątały i pół dnia spędziłam, żeby je rozplątać, ale udało mi się, więc mam nadzieję, że to też rozplątam. To są firanki też sznurkowe. Też chyba ktoś wyprał, ponieważ bardzo ładnie pachną płynem do płukania. I nie potrafił tego rozwiązać. No, jest wyzwanie. A ja wymyśliłam sobie, bo mm, kiedyś takie pałąki znalazłam. Nie wiem, to chyba jest od pralki. Trudno mi powiedzieć. Z bębna pralki prawdopodobnie kółko, bo są dwa. Że naciągnę sobie po prostu, bo tutaj jest przecież korytarz. Nie wiem, zobaczymy, czy się zmieści. Poczekajcie chwilę. Będziemy kombinować. No, wejdziesz, wejdziesz. Weszło. Weszło, ale się zsunęło. O! Już tutaj mamy zarys na taką formę makramy. Można zrobić sobie ładnie. Też przyozdobić świątecznie, ale mieć również na co dzień taką, może to być nawet jakaś zasłonka między jakimiś strefami w pokoju. No, kwestia rozwiązania. A drugą już owinęłam papierem i skleiłam. Ona jest tak wygląda, więc prawdopodobnie będzie się ładnie łączyła. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może ten bardziej, o tak. O. Jak przyłożę ich więcej, no to stworzą mi taką kompozycję w całości. Zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Do tego jakieś yy, aniołki. No, no, całkiem, całkiem powiem Wam. Już, już widać, że to będzie wyglądało fajnie. Widzicie, jak to jest yy, z szukaniem <clears throat> rzeczy po śmietnikach. Czasem bierzemy coś, tak jak te pałąki, nie wiedząc do tego, do czego to posłuży. I to jest jak puzzle, jak klocki. Pewnego dnia znajdujemy jedno, drugiego dnia znajdujemy drugie lub firankę i już jest komplet. Już możemy coś z tego wymyśleć. Więc no nie dziwcie się, że ja zbieram rzeczy, które wydają się nieprzydatne, bo ja w nich widzę potencjał po prostu. I jak, jak już jedno jest, to drugie następne się zaraz trafi i, i no i już zrobimy sobie coś fajnego i ciekawego z tego. Ta słomka się fajnie owija.
Weźmiemy klej ta, lub taśmę klejącą, drucik i będziemy tutaj działać, tworzyć, robić cuda, cudeńka z tego. Ale się cieszę, że ja to znalazłam. Tam jeszcze trochę zostało tej trawy, być może jeszcze pójdę po nią. No ale może starczy. Nie będę za dużo tego może robić. Także to. No i y, moje aniołki z kory. Y, kupiłam w Actionie taka, taką teckę dziewiętnaście na dwanaście centymetrów, czyli malutka. I żeby wykorzystać ją właśnie na malowanie anioła. Tu już jest wstępnie aniołek zarys. Trochę się pobrudził, ponieważ położyłam na nim korę przypaloną <laughs> taką i mi się pobrudził. Muszę go od nowa pomalować. Tutaj zrobię z modeliny ramę ładną, złoconą, a w środku będzie taki aniołek, już jest prawie że y, przygotowany. Ta, ta tacka kosztowała chyba trzy albo cztery złote, więc jeżeli lubicie malować coś na drewnie, to jest to fajna okazja, żeby kupić coś taniego, jeżeli oczywiście nie znajdziemy. No i drugi anioł, też jeszcze do niewielkiej poprawki twarz i wy, wypełnienie ubytku. Też już taki się tutaj zarysowywuje na korze. Lubię te anioły bardzo malować. Są takie, to taki wdzięczny temat i taki motywujący i taki uspokajający. O, tu jest ta spalona kora. I tu jest ten anioł następny, który już tworzy. Też lubię w niebieskim odcieniu. O, już się ubrudziłam. I aniołek z modeliny, który jeszcze tło jest do podmalowania, bo jeszcze go szlifowałam skrzydełka. Zrobiłam go w formie rombu takiego. Tak wygląda. To jest aniołek na zamówienie. <laughs> Nie wiem, czy osobie, która zamówiła, się spodoba. <laughs> Nie wiem, czy mnie ogląda, bo y, zamówienie jest z Facebooka. Y, ze strony LumpexDama. Jeżeli macie Facebooka, to zapraszam. LumpexDama, sztuka szeroko rozumiana. Ja mam właśnie połączony Instagram z tą stroną, więc jak coś wrzucam na Instagram, to automatycznie znajduje się to na Facebooku. No i tak, no mam takie zamówienie na takiego anioła. Poprzedni był w formie te, takiej prosto, kwadratowej, a tutaj wymyśliłam, że będzie <laughs> troszkę inny. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, może możecie ocenić sami, czy Wam się podoba. Ta ramka jest z modeliny polimerowej. Też ją próbowałam do kupienia w Action. I, a to jest modelina artystyczna.
Wszystko pokazałam. Aha. Byłam wczoraj na tym rozstrzygnięciu konkursu Znasz li ten kraj. Nie wygrałam nic niestety lub stety, <laughs> jak kto woli. Ale moja praca jest w katalogu, który się pojawił łącznie z konkursem. Zawsze jest ten katalog. To była trzynasta edycja tego konkursu. I akurat moja praca jest na samym środku zszycia, więc ten katalog automatycznie się otwiera <laughs> i jest moja praca. Także pokażę Wam, kto wygrał. Praca przepiękna, pani Natalia Urant z Jaworzna i namalowała taką panoramę Beskidów w cudownym takim odcieniu zieleni, takiej trochę mgle, takiego wschodu troszkę. No, bardzo ładnie. To jest drugie miejsce. A tu jest Bytom trzecie miejsce. A ten to jest y, mojej Ani, y, koleżanki malarki z Będzina, y, praca. Y, to jest y, ze starego zdjęcia namalowała. To jest taki budynek, który jest w Sosnowcu, y, zabytkowy. On jest dość mocno zniszczony. Y, natomiast Ania go po prostu narysowała jeszcze z czasów swojej świetności. To jest tak zwana Glorietta w Sosnowcu. Narysowała go w sepii. Bardzo, bardzo ciekawy jest ten obraz. Gdyby ktoś chciał, to można go u Ani kupić. Ania w ogóle ma piękne prace, też może namalować na zamówienie. Więc polecam po prostu jej, jej, jej dzieła. Kontakt oczywiście przeze mnie. Gdyby coś... To jest duży obraz, taki pięćdziesiąt na siedemdziesiąt format, o ile dobrze pamiętam. A, i moje kamyczki Wam miałam pokazać. Zamówiłam sobie ametysty. Nie wiem, czy jaka czerwony nie jest za duży, ale no na duży wisior. Na duży wisior. Taki piękny, czerwony, kolorowy. Nie wiem, czy go dobrze pokażę. Jego połączę z, prawdopodobnie z, z drucikiem miedzianym, bo będzie się ładnie komponował kolorystycznie. A to raczej w srebrze. Zielony ametyst.
Niebieski ametyst i kryształ różowy w takiej bryłce. Nie wiem, co z niego wymyślę, coś tam pewnie wymyślę. Też taka ładna forma. Być może go rozbiję na dwa mniejsze, bo no jest trochę szpiczasty i nie wiem, czy coś z niego fajnego wymyślę, ale może. Jakiś ładny wisior. Ten też będzie ładnie wyglądał. Zobaczymy. Pokażę, jak zrobię. Za wszystkie te cztery zapłaciłam czterdzieści złotych, czyli po dziesięć złotych mniej więcej za sztukę. Ten był chyba za dwanaście, jeden był za osiem, więc to tak w różnych cenach. No, nie są tanie. Także też jeżeli je wystawię na sprzedaż, to też po prostu kamień ma swoją wartość po prostu. Więc będą troszeczkę droższe. No i oczywiście moja praca do tego włożona. Z serduszkiem mocno. No, to chyba wszystko, co Wam chciałam pokazać. Kamyczki pokazałam, katalog pokazałam. No, tyle, moi drodzy. Zabieram się do pracy. Robię ten wianuszek, który Wam teraz pokazywałam. Będzie zdjęcie na Instagramie, jeżeli go skończę, więc zobaczycie, ocenicie, jak mi poszło. No i pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego weekendu. Jak macie ochotę, możliwość, to też sobie coś fajnego zróbcie. Ja Wam ten odcinek obiecałam o tych gnomach i aniołkach, że zrobię. Zrobię oczywiście, więc może jutro. Zobaczymy, jak się będę czuła. Na razie jest w miarę ok, bo jestem na środkach rozkurczowo-przeciwbólowych, więc, więc yy, no, no, działam, działam. Dopóki mogę, to działam. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego.